Pora powiedzieć, jak wygląda wyjściowy skład drużyny z Neapolu. A więc zagrają jeden cztery trzy trzy z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Takim składem zagra dzisiaj Inter Mediolan. Wydaje się, że zagrają w ustawieniu jeden trzy pięć dwa. Co to według Ciebie oznacza, Jacku?
Prawdopodobnie chcą zdominować środek pola, zyskać tam przewagę liczebną, a jednocześnie zabezpieczyć bramkę. To bardzo uniwersalna taktyka, choć jeśli boczni pomocnicy nie przyłożą się do gry defensywnej, drużyna może mieć problemy po bokach obrony. To
Zaczynamy zatem. João Palhinha. Oj, ależ teraz niewiele zabrakło.
ładnie uderzył.
Przy piłce. Teraz musi! I jest! Piłka w siatce! A oni przynajmniej na razie są w koryć. Przerwa. Za nami pierwsze cztery. Piłka do Lozano. Dobre wycofanie ze skrzydła. Tak! Wyrównują stan dwumeczu! Dzięki bramkom na wyjeździe to teraz oni mają korzystniejszy. Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. Jest gol! Proszę Państwa, czekaliśmy na to! Doczekaliśmy się! Piękne trafienie. Kibice naprawdę mają powody do radości. Jest po akcji. Utrudniają mu rozegranie. Ładny dribbling, zawodnik idzie dalej. Ha, pudło. Na podwórku piłka blokuje uderzenie. Piłka wraca do środka. Ronaldo! Ależ się popisał teraz Handanović.
Jeżeli wykorzystają ten korner, dobiją rywala. Na razie prowadzenie bardzo chwiejne, bo gol dla drużyny przeciwnej.
Trafia w słupek, zagrożenie nie minęło. Podanie do Lautaro Martineza. Wejście, akcja przerwana. Koniec! Tutaj już nic się nie zmieni. Zespół gości wygrywa ten dwumecz i zagra w wielkim finale.
Okiem raz jeszcze. Dzięki technologii Goal Line możemy mieć potwierdzenie.
Tak jest, słuszna decyzja, nie ma.
Tak zagra w dzisiejszym meczu Inter Mediolan. Wynika z tego, że zagrają w ustawieniu jeden trzy pięć dwa.
To może oznaczać bardzo ofensywne ustawienie, ale wiele zależy od roli, jaka przypadnie bocznym pomocnikom. Czy będą asekurować kolegów z obrony, grając klasycznych wahadłowych, czy też głównie pomagać w rozegraniu. Jeśli będą wysoko się włączać do akcji, rywale mogą mieć sporo miejsca przy kontrach.
Mamy zestawienie drużyny gości na ten mecz. Ustawienie wygląda na bardzo popularne jeden cztery cztery dwa z pomocą ustawioną nie w linię, a romb.
Tak, na papierze ta formacja jest bardzo wszechstronna, a kluczowymi elementami są tutaj defensywny i ofensywny
Piłka znajduje Dybalę. I teraz przyjezdny zespół prowadzi jeden do zera. Teraz czas na odpowiedź. Podanie w ofensywie. Co dalej? No teraz, czy trafi do siatki? I jest! Umieścił piłkę w siatce! Prowadzą teraz już dwoma golami.
tempa.
Nie ma dużo miejsca, szuka szansy. I gol! Bramka kontaktowa! Wciąż mają nadzieję na korzystny wynik. No proszę Państwa, będzie jeszcze ciekawie. Grają żelaznych nerwów. A więc sędzia kończy pierwszą odsłonę gry na Bicia. Okazja teraz przed Dybalą. Jest! Tak! Piłka w siatce! To daje im w tej chwili dwubramkową przewagę. Swój zespół bez dwóch zdań. Dobre podanie. Ciekawe, co z nim zrobi. Szczęsny! Jak będzie groźnie. Szansa na gola! Tak jest! Czyli jeszcze nie wszystko tutaj przesądzone. Czyli będziemy mieli bombową końcówkę.
Brakłoby im czasu, żeby się pozbierać, a tak wciąż potrzeba.
Koniec meczu. Zero zdziwienia. Ekipa z najlepszym bilansem wyjazdowym wygrywa i śrubuje jeszcze wynik. Takim składem zagra dzisiaj Inter Mediolan. Wydaje się, że zagrają w ustawieniu jeden trzy pięć dwa. Co to według ciebie oznacza, Jacku?
Prawdopodobnie chcą zdominować środek pola, zyskać tam przewagę liczebną, a jednocześnie zabezpieczyć bramkę. To bardzo uniwersalna taktyka, choć jeśli boczni pomocnicy nie przyłożą się do gry defensywnej, drużyna może mieć problemy po bokach obrony. To stamtąd mogą spodziewać się największego zagrożenia ze strony rywala.
Liverpool wyjdzie na ten mecz w takim oto składzie.
Pubblico di San Siro, buona partita e buon divertimento a tutti!
Alisson Becker między słupkami. W defensywie Trent Alexander-Arnold wystąpi razem z Andy Robertsonem na bokach. Mo Salah oraz Sadio Mane zagrają na bokach pomocy. Formacja z wyraźną szpicą, zatem tak, w linii ataku osamotniony napastnik. Spotkania, a teraz interwencja w obronie. I już mamy bramkę! Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej. Czy trafi? I jest gol, proszę Państwa! Znakomicie! Pewny strzał. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. A więc sędzia kończy pierwszą odsłonę gry na San Siro. Ma teraz szansę. Obronił, ale piłka w grze. Mamy gwizdek i sędzia wskazuje na jedenasty metr. Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze. Piłka poza boiskiem. Rzut rożny.
C'è un avvicendamento nelle file del Liverpool.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Con il numero dieci, Sadio Mané. Entra con il numero ventitré, Al box delle autorità, ripeto, il signor Alessandro è atteso al box delle autorità.
Teraz z rogu na jedenasty metr. Zagrywa na dalszy słupek. Lautaro Martinez, jak to rozwiąże? Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się! Palce lizać! Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Gol! No co ja mam Państwu powiedzieć? Uwielbiam takie bramki. To samo. Ależ teraz podanie w uliczkę. Druga bramka tego zawodnika w dzisiejszym spotkaniu. Wyrasta nam na bohatera meczu. Teraz zadowolony dzieli się radością z kibicami. Krótki odbiór. Jest gwizdek końcowy. Cieszą się kibice, bo drużyna gospodarzy przechodzi dalej.